Panie i panowie, rozpoczynamy rywalizację. Dwie drużyny, poranek kontra popołudnie pany. I jest słuchacz Maciek, którego zamierzamy tutaj ogolić. Recenzentem wszystkiego będzie Maciej, fachowy golibroda.
Dobra. I teraz jeszcze uwaga, dotknięcie mistrza.
Pana, ja mam precyzyjne ruchy, mógłbym być chirurgiem, proszę pana.
Uważaj! No dobrze.
Może tym, panie Golibrodo? Jak pan myśli?
A weź spróbuj No to, o właśnie, o.
Ale to pod włos poproszę.
Nie, nie, nie wiem, jaki był zamysł artysty. Ekipa numer jeden się sprawiła bardzo dobrze, jest gładko. Ekipa numer dwa również jest. Myślę, że ekipa numer jeden Yy,
Była gorsza. Była gorsza.
Była gorsza. Była, była gorsza! Była gorsza! Tak jest, wygrywamy!
Super.
Dziękujemy, Golibroda, super!
Super!
O ty kurde!
Ja chciałbym tylko, żebyśmy, żebyśmy wyciągali wnioski, jak państwo sami widzieli, ekipa Uważam zet nadaje się do golenia. Dziękuję.
I zamierzamy ich właśnie ogolić.